Cześć kochane, przychodzę dzisiaj do Was z filmikiem z wyprzedażą moich kosmetyków. Pod ostatnim filmikiem się pytałam o tym, czy chcecie coś takiego i kilka z Was napisało do mnie wiadomość prywatną, że chciałybyście zobaczyć, co mam do sprzedania, znaczy sprzedania, do odsprzedania po prostu, bo ja nie chcę za to wielkich pieniędzy, nie wiadomo czego. Ale po prostu mam tego tyle, robię już w tej chwili dwie wymianki i nadal mam tego dużo i są takie kosmetyki, myślę, że dosyć fajne. Wszystkie kosmetyki, które chcę Wam w tej chwili pokazać, są praktycznie nieużywane. Te, które są zużywane w jakimś tam stopniu, ja Wam przy wszystkim pokażę, w jakim one są stanie. Pokażę Wam, jakie jest ich zużycie, powiem Wam wszystko. Wszystkie kosmetyki, które <laughs> musiałyby być oddezynfekowane, są już oddezynfekowane alkoholem. Także o to się nie musicie martwić, gdyby komuś to bardzo przeszkadzało. Teraz może powiem tak Wam, pokażę tak jakby dwa zestawy i chciałabym, aby właśnie zestawy się sprzedały. Porobiłam małe zestawy, to nie są wielkie zestawy, porobiłam małe zestawy i to nie chodzi o to, że nie chce mi się biegać na pocztę, wysyłać milion paczek, bo nie o to mi chodzi, bo mogę to zrobić, więc jeśli na przykład dużo z Was będzie zainteresowanych poszczególnymi produktami, to tak zrobię, że sprzedam je po prostu osobno i to nie będzie dla mnie żaden problem. Tylko po prostu wolałabym je sprzedać w takich jakby zestawach, w jakich są, ponieważ wtedy pozbędę się tych kosmetyków, tak? A tak to zainteresujecie się dwoma czy trzema kosmetykami i tyle. No ale jeżeli nie będzie w ogóle zainteresowania zestawami, no to wiadomo, że chociaż odsprzedam te kosmetyki, którymi jesteście zainteresowane pojedynczo, więc tutaj nie jest coś ścisłe, ale mówię, no wolałabym po prostu sprzedać tak jak są, abym się ich pozbyła i tyle po prostu. I zasady są takie, że piszcie do mnie wiadomość prywatną, o który numer Wam chodzi lub o który kosmetyk Wam chodzi. Ja Wam podam wszystkie numery, znaczy numer 1 i numer 2, bo szykowałam dwa zestawy. Więc najlepiej, gdybyście wiadomości prywatnej mi napisały w tytule już, o który kosmetyk lub o który zestaw Wam chodzi. Chciałabym, abyście zasugerowały mi cenę, jaką chcecie za dany kosmetyk zapłacić. To jest coś na zasadzie wyprzedaży szafy. I co jeszcze? No jak macie jakiekolwiek pytania, to po prostu piszcie. Ja nie mówię, to jest po prostu po to, że ja chcę tych... Wiem, że te kosmetyki mają jeszcze dosyć długi termin ważności. Wiem, że są jeszcze dobre. Wszystko Wam pokażę, że one są całkowicie dobre. Wszystko jest z nimi ok, tylko po prostu ja ich nie używam i po co mają one u mnie leżeć, gdzie... No naprawdę już mówię, część zrobiłam wymianki i część teraz chcę po prostu sprzedać, jeżeli to nie pójdzie tutaj na YouTubie, bo taka była Wasza prośba, że chcecie to zobaczyć, więc w pierwszej kolejności wiadomo jest YouTube. Jeżeli to nie pójdzie na YouTubie, to ja to po prostu wystawię na Allegro i tam będę próbowała to jakoś sprzedać po prostu. I dobrze, może już przejdę. Przepraszam Was za moje włosy, ale mam jeszcze je mokre, dlatego i tak poprawiam i w ogóle są okropne, bo są strasznie jakoś dzisiaj lejące, sypiące i w ogóle. Więc tak, pierwszym zestawem który będzie do sprzedania. Będzie to zestaw, w którym jest. Mam sztuczne światło, ale mam nadzieję, że to odda dosyć dobrze kolor, a jak nie, to ja Wam wypiszę te wszystkie kosmetyki na dole i możecie sobie je zobaczyć w internecie dokładnie, jak one wyglądają. Jeśli będziecie chciały zdjęcia, to też Wam mogę wysłać zdjęcia dokładnie. Pierwszy jest róż z Revlonu, to jest róż o numerku 06 Berry. On wygląda tak, on ma trzy kolory różu. To jest róż taki ciemny, jaśniejszy i w środeczku ta gwiazdka jest najjaśniejsza. Daje bardzo fajny efekt, on jest matowy, tylko ta środkowa gwiazdeczka ma tak jakby, to nawet nie są drobinki, tylko ma coś po prostu takiego połyskliwego, ale to nie są drobinki, nie ma w tym ani grama brokatu. Może zobaczycie teraz, jak Wam coś pokazuję, że tutaj w ogóle nie ma brokatu, to jest matowy z takim lekkim, satynowym może połyskiem, ale to też nie jest połysk, on jest bardziej po prostu, powiedziałam, że to jest matowy róż i tyle. Można go mieszać, można nakładać pojedynczo. To jest pierwsza rzecz. Jejku, mi te włosy przeszkadzają. Drugą rzeczą będzie lakier z Maybelline w numerku 545. To jest taki fioletowy, mieniący się kolor. On się tak na fioletowo-srebrno mieni. Ja Wam od razu pokażę, żeby nie było, że te lakiery są stare. Ja Wam pokażę, że widzicie, on jest nowiutki. Użyłam go z raz czy dwa razy. Jest świeży, nie jest w ogóle zgęstniały, więc wszystko jest z nim ok. Jego ze względu na to, że on się mieni, po prostu trzeba troszeczkę wstrząsnąć przed użyciem i wszystko jest z nim ok. Kolejnym lakierem w tym zestawie jest lakier z Volare Colorado. On jest taki, to jest numerek 404. To jest taka zielona, trawiasta zieleń. Też Wam pokażę, że ja go nie używałam ani razu, ja go dostałam. Zobaczcie, on jest po prostu, nic się nie ciągnie, jest po prostu, o widzicie, mega, mega rzadki, więc nic się z nim nie dzieje, jest świeży, jest cały. Tutaj tego no troszeczkę użyłam kilka razy, ale też jak widzieliście, jest świeżutki. Następną rzeczą może będzie maskara z Bell, to jest w kolorze fioletowym. Ja ją dostałam jako prezent, tutaj jest napisany prezent. To jest chyba numer 3. I ona jest fioletowa, tak 3 numerek. Ona jest fioletowa, daje lekko fioletowy efekt. Ja mam taką samą granatową i używam ją na dolne rzęsy i wygląda bardzo fajnie. Nie robię jakiegoś szału na rzęsach, ale daje ten kolorek taki, szczególnie na dolnych rzęsach fajnie wygląda. Następną rzeczą jest błyszczyk. Ten błyszczyk był ani razu nie używany. To jest błyszczyk Softer. Tutaj wszystko widać, że on nie był w ogóle używany. Jak Wam odkręcę, to też widać, że on nie był w ogóle używany. Po prostu dostałam go i on tak sobie u mnie leży, bo ja nie lubię tych błyszczyków wyciskanych. I on jest taki jakby no wiecie, tak skręcony różowo z białym, ma takie leciutkie drobinki. Jest w numerku 01 i to jest błyszczyk do ust diamentowy blask z witaminą C. Tak wygląda, to jest nówka, w ogóle nie użyty ani razu, nawet koloru nie sprawdzałam. Dalej mam kredkę z Avonu. O, zaraz Wam pokażę. To jest tak, że to jest kredka z tej strony, to jest taka szary grafitowy kolor. Coś takiego. Nie wiem, może zrobię Wam swatcha, bo to w sumie, tylko nie wiem, czy zobaczycie. To jest szara grafitowa kredka, a z drugiej strony tutaj ma aplikator. Ojejku, zaraz Wam pokażę. Aplikator i tu jest cień. I to wygląda, to jest już siwy, szaro-srebrny cień, coś takiego. Nie wiem, czy to zobaczycie w ogóle. Tu jest kredka i ten cień. I to jest Avonu, też użyłam to kilka razy tak naprawdę, bo mi kolor nie podpasował. Ja się źle czuję w szarych cieniach do powiek. Dalej mam liner z Avonu, który jest w kolorze złotym. No, zwykły złoty liner. Liner z Wibo, czarny, nie, to jest Lovely. Czarny liner, ja go dostałam w wymiance. Przetestowałam go raz i jednak stwierdzam, że nie dla mnie są te linery, bo to jest liner. On też jest nówka, no ja go dostałam z wymianki, ale jest świeży. To jest liner z tym takim pędzeleczkiem, ja jednak wolę linery w żelu. Zdecydowanie te nie są dla mnie, więc też no, na pewno nie będę go używała. I dalej zostały mi cienie. I tutaj mam tester cienia, widzicie, on jest też nieużywany praktycznie, ja go tylko użyłam może z raz, czy tam do sprawdzenia koloru. To jest tester cieni z Joko i to jest taki złoto-zielony i taka oliwka, taka zgniła zieleń. Naprawdę pięknie cienie, one są perłowe. Wyglądają przepięknie. Nie wiem, nie chcę Wam tutaj robić testerów, może swatchy i tak dalej, ale naprawdę piękne cienie i mam inne kolory z tego i się fajnie utrzymują. Tutaj mam też te cienie z Paese, o których Wam mówiłam. Ja nie maluję się jakoś w kolorach zieleni, <laughs> więc dlatego widzicie tutaj głównie te zielenie. I tutaj też on był, ten brązowy był kilka razy przeze mnie użyty. Te reszta pozostały tylko dla sprawdzenia koloru. No to są te cienie, dokładnie ten cień, który Wam pokazywałam w tym filmiku o kosmetykach Paese. I jeszcze mam cień fioletowy z Pierre René. On wygląda tak. Nie wiem, czy widać tu jego kolor dobrze. Ten cień wygląda tak. On ma tutaj taki aplikator wsuwany. Ojeju, lata. To jest takie wsuwane, że tu jest aplikator i tu się go zamyka i możecie sobie tego aplikatorka używać. O, to wygląda tak. To jest numerek 17.
Pojedyncze cienie z Pirene, one są takie satynowo, nawet to nie jest perła, satynow mat. I ostatnią rzeczą, którą tutaj mam, to jest taki błyszczyk, który wygląda jak ciasteczko. I ten błyszczyk był używany pędzelkiem, też go zdezynfekowałam, był używany pędzelkiem, w ogóle palcy do niego nie wkładałam, bo ja nigdy do takich kosmetyków kolorowych w takiej formie nie wkładam palcy, był używany pędzelkiem do ust, też go ładnie tutaj wierzch zrobiłam pędzelkiem, takim czystym pędzelkiem z alkoholem i zebrałam nawet tą górę, tak jak widzicie. I on ma taki piękny różowy kolor, ale ja nie lubię kosmetyków po prostu w takiej formie, bo nie noszę ze sobą pędzelka wszędzie, a co włożyć go do torebki, ja palcy nie wkładam w takie produkty kolorowe, więc po prostu stwierdzam, że no a co, po domu się będę malowała, żeby chodzić w błyszczyku trochę bez sensu, więc może komuś z Was się przyda. No i to wszystko. I to jest pierwszy zestaw. Myślę, że to nie jest duży zestaw, że to jest taki zestaw, który można sobie kupić i nie będzie się miał nadmiaru kosmetyków. I drugi zestaw, już lecimy. W drugim zestawie jest błyszczyk Rimmel Apocalips w kolorze 100 Phenomenon. Ja robiłam sobie nim tylko swatcha. To są znane te błyszczyki, to są te lakiery i po prostu ten kolor nie jest dla mnie, nie pasuje mi ten kolor. Totalnie, totalnie mi po prostu nie pasuje i wyglądałabym w nim jak trup albo nie wiem jak co, więc dlatego chcę go odsprzedać. Dalej też są lakiery tutaj. Jeden lakier to jest Volare fioletowy, numerek 402. Też Wam pokażę, że jest nówka, widzicie to wszystko ładnie, nowy lakier. O. Też może, tego chyba raz użyłam, w ogóle mi nie podpasował. Tutaj mam też lakier z Eveline Instant i to jest numerek 499. On też jest nowy. Też widzicie, ojejku, ładnie widać, że się nie ciągnie, nic się z nim nie dzieje. On też jest praktycznie cały, użyłam go z raz. To jest taki ładny, delikatny, różowy kolor, naprawdę taki pasujący każdemu, ale ja po prostu takich nude kolorów mam dużo, dlatego postanowiłam, że ten, bo jest taki najpełniejszy po prostu z tych wszystkich nude, postanowiłam go sprzedać. I trzecim produktem jest, lakierem jest taki lakier czerwony z Ingrid, numerek 66 chyba, albo 99, chyba 66. To jest taka metaliczna czerwień. On też jest ładny, nie ciągnie się, wszystko jest z nim ok, widzicie. Nie jest ciągnący, jest rzadki, ładny. Dalej tutaj mam jeszcze błyszczyk, błyszczyk z Vipery, numerek 51. Z tej strony on jest różowy, a z tej strony ma taki toper, brokat, że można go sobie na wierzch nałożyć. I zaraz, któraś z tych stron była pędzelkiem. Ta ma taki aplikator normalny, ta różowa. Ojejku. A ta strona ma taki pędzeleczek malutki, precyzyjny, więc można sobie ten brokat fajnie nałożyć. Ja to też dostałam i mam taki sam, po prostu drugi taki sam identyczny, więc stwierdziłam, ten jest w ogóle nieużywany, bo tamtego drugiego używam. Mam drugi taki sam identyczny, więc postanowiłam ten po prostu sprzedać. Dalej mam kredkę białą z Boże, Miss Sporty. Zobaczcie, jest jej dużo, ona jest praktycznie cała, jej użyłam z 2-3 razy, ponieważ stwierdziłam, że białe kredki dla mnie, no jej jest bardzo dużo, cała jest praktycznie. Stwierdziłam, że białe kredki nie są dla mnie, wygląda to, no nie wiem, jakoś tak nie czuję się z tym najlepiej na oczach i mi nie pasuje po prostu ta biała kredka. Kolejną kredką, która jest w tym zestawie, to jest niebieska kredka z Lovely. Ona ma tutaj temperówkę. Ja też ją dostałam w wymiance, zastosowałam ją raz i stwierdziłam, że jakoś moje oczy nie wyglądają korzystnie w tym kolorze. Wolę jakieś turkusy i tak dalej niż takie błękity, więc też ją po prostu oddaję. I do tego właśnie też mam cień z Rimmel do odsprzedania Wam. Taki błękitny, ja tylko sprawdzałam kolor. To jest 0,55 kolorek z Rimmela. Jak już cienie pokazuję, to tutaj taki sam zestaw testerów. Ja po prostu miałam całą taką paletę testerów z Joko i tutaj jest różowy, a tutaj jest taki grafit, coś takiego. Ten róż też jest bardzo ładny, delikatny, ten grafit, no to grafit, więc też jest ten, ja Wam to jakoś ładnie zapakuję, żeby się nic z tym nie stało. Więc ten tester z Joko też tutaj jest. Tutaj jeszcze jest liner taki oliwkowy z Avonu. On jest taki zwykły w tym. Zaraz Wam pokażę może, jak nałożyłam dużo tego linera, żeby Wam pokazać, jak piękny to jest kolor. Tylko że ja też jakoś zieleń, tak jak mówię, na moich oczach niebieskich. Nie, no nie wiem, jakoś mi się zieleń nie podoba, ale ten liner jest ogólnie piękny. Nawet go można na całą powiekę spokojnie stosować. On jest taki metaliczny, że... Znaczy metaliczny, on nie jest metaliczny, po prostu ta kreska nim zrobiona później się tak ładnie błyszczy. Dalej tutaj też mam samoopalacz do twarzy Jasna Karnacja z Dax Cosmetics. I on jest ważny jeszcze ponad pół roku. Ponad pół roku jeszcze jest ważny. A jest tylko, o właśnie, to jest kosmetyk, który jest zużyty do połowy, ponieważ ja go zużyłam właśnie do tego miejsca. Tak teraz pod światło widzę, że o, tak jak jest ten złoty paseczek, to on jest zużyty. Po prostu ja go używałam do twarzy, ale jakoś, nie wiem, chyba nie lubię efektu też samoopalacza na twarzy, dlatego też go po prostu sprzedaję, bo ja go nie zużyję. Jeszcze ma dosyć dużo miesięcy, więc ktoś go spokojnie jest w stanie zużyć. I ostatnie rzeczy to jeszcze zielony cień z Ruby Rose, taki zielony, to jest taka oliwka, tutaj widać, że kilka razy był użyty, ale mi też, no mówię, ja w ogóle zrezygnowałam z zieleni na moich oczach. On jest taki lekko perłowy, ale wygląda bardzo, bardzo ładnie, może Wam pokażę. Ja jeszcze raz zdezynfekuję później, jeśli chcecie. O, on wygląda tak. Mam nadzieję, że coś widać. Mówię, no jest sztuczne światło, więc Wam nie gwarantuję, że to wszystko będzie ładnie widać, ale mam nadzieję, że coś widać. Później mam jeszcze z Lirene tester fluidu 2 w 1, fluid plus podkład, aksamitna gładkość w odcieniu 409 tiramisu. I on wcale nie jest taki ciemny.
To wam cisnę, pokażę. Znaczy no na pewno do jasnej karnacji się nadawać nie będzie, ale nie jest jakiś mega ciemny, chyba że na przykład może się bardzo fajnie sprawdzać jako... No tutaj go nałożyłam. No jest ciemniejszy od mojej karnacji, dlatego go po prostu chcę komuś oddać, bo jest ciemniejszy, ale może się bardzo fajnie sprawdzać jako bronzer, bo on ma taki chłodniejszy odcień, to nie są pomarańczowe odcienie i on się może fajnie jako bronzer sprawdzać. Ja tych bronzerów mam już dosyć, więc postanowiłam też go dołączyć tutaj do tego kompletu. I ostatnie, co mi zostało, jest to cień. Taki sypki cień i to jest cień grafitowy i ja mam nadzieję, że Wam to pokażę. To jest taki właśnie pigment, coś takiego. O, sobie nabieram. I Wam tak pokażę. To jest taki grafit, to jest stal, o może nie grafit, tylko stal nawet. Tutaj jest ten kolorek, tutaj na samym dole. Też są przepiękne te cienie. Tylko mówię, no i on jest pełny, ja Wam nie jestem w stanie pokazać, ale on jest dosłownie pełny. Ja może Wam tak pokażę, jego z wieczka użyłam może raz czy dwa do sprawdzenia koloru. Myślałam, że będzie wyglądał inaczej i wygląda niestety inaczej i też postanowiłam go odsprzedać. Więc dobrze, kochani, to jest wszystko, co Wam chciałam pokazać, co mam do odsprzedania. Mówię, te zestawy dlatego porobiłam takie małe, bo wiem, że sama też nie kupiłabym dużego zestawu kosmetyków, więc piszcie mi, jakie ceny sugerujecie i ile bylibyście w stanie za to dać. Ja po prostu chcę to przekazać dalej, bo u mnie to leży. Ja tego nie używam w ogóle zupełnie. Są to kosmetyki, jak widzicie, praktycznie w ogóle nieużywane. Nówki, no tylko ten, w sumie ten bronzer jest tak najbardziej zużyty z tego wszystkiego. Bronzer, bo samo opalacz. O, tutaj nawet Wam mogę pokazać, jak ten liner się z Avonu trzyma, że tre, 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 a ten liner cały czas jest, więc jest dosyć wytrzymały. No i to wszystko, kochani. Jak coś, to piszcie wiadomości prywatne i tak dalej, i tak dalej. Z tym, no zobaczymy, może się uda, może coś z tych kosmetyków uda mi się upłynnić i w ogóle posłać dalej gdzieś w świat. Mam nadzieję, że nie spotkam się z jakimiś negatywnymi opiniami, bo nie o to mi chodziło, ja nie chciałam tutaj na Was nic wymusić, ani nic, po prostu kilka z Was do mnie napisało wiadomość prywatną, że jestem zainteresowana i robię to dla Was. Jeśli się Wam to nie będzie podobało, to więcej czegoś takiego nie zrobię, no i tyle. Dobrze, kochani, to do zobaczenia, do następnego filmiku. Cześć!